Dzień dobry w poświąteczną środę, 27 grudnia, 8:46. Witam serdecznie widzów Księgowy Ludzkim Językiem, jak i grupy e-doręczeń, nowe obowiązki podmiotów publicznych i niepublicznych. Przybywam do Was z taką szybką, krótką informacją. Nie czyniłem tego przed świętami. Przed świętami skupiłem się na życzeniach, bo myślę, że kto z Was czytałby komunikat, który się pojawił 22 na RCL. On dotyczy bardzo istotnej, bardzo istotnej rzeczy. Ta istotna rzecz to, szanowni państwo, oczywiście termin wejścia w życie e-doręczeń, który jest wydawany na podstawie artykułu 155 ustęp 10. Już dzisiaj wiemy, pod pozycją 2764 mamy komunikat z 21 grudnia 2023 roku, opublikowany 22, który zakłada, że e-doręczenia staną się faktem 1 października 2024 roku. Doskonale wiecie, bo jeżeli śledzicie kanał i patrzycie oglądacie krótkie formy i krótkie odpowiedzi na grupie, to wiecie, że cała terminologia i cały stan prawny też był przedstawiany przeze mnie. Natomiast ta szybka, krótka informacja polega na tym, żebyście jeszcze planując pewne rzeczy, budżety, założenia, zamierzenia, no mieli tą świadomość, że jak odejmiemy od tego ferie, odejmiemy od tego wakacje, no to trudno będzie myśleć o e-doręczeniach po powrocie z wakacji 1 września, skoro one mają wejść 1 października. Całą sytuację artykułu 155, ustęp 10, 11 i 12 znacie. Pamiętacie również, bo my się tym zajmowaliśmy, czyli zmianą ustawy o doręczeniach elektronicznych. Tu odsyłam do wcześniejszych filmów z 12 grudnia, który przerobił nam, czyli znowelizował brzmienie artykułu 155 ustęp 11, który co do zasady determinował nam termin wydania rzeczonego komunikatu, więc po szczegóły oczywiście zapraszam na wcześniejsze filmy. Natomiast co najistotniejsze, pamiętajcie, szanowni państwo, 1 października 2024, czyli wszystkie te jednostki, które były obowiązane od 10 grudnia, potem była nowelizacja komunikatu 30 grudnia, no i teraz już wiemy, 1 października 2024, ci wszyscy muszą być na to gotowi, ale również na czat podlinkowałem zmiany dotyczące tego, co jest planowane w e-doręczeniach, to, co zostało zamieszczone na stronie Ministerstwa Cyfryzacji.
Bardzo fajnie i tu trzeba iść niestety w tym kierunku, dlatego że wiecie doskonale, że 15 mega przy tym, co dawał nam ePUAP, przynajmniej mamy teraz standard ePUAP-u do 500 mega. Również odpowiedź na zapotrzebowanie urzędów, czyli tak zwanej wieloliczbowej, że się tak wyrażę, wysyłki z 15 do 1000 adresatów. Również wielokrotnie dyskutowany, mimo że opisany w ustawie, czyli tak zwany dowód z doręczenia. Inaczej było w przypadku podmiotu publicznego, inaczej było w przypadku podmiotu niepublicznego. Generalnie już dzisiaj Was zapraszam, nowy projekt będzie cyfrowy księgowy, ale nie tylko cyfrowy księgowy, bo tutaj to wszystko, co się dzieje w zakresie materii zmian związanych nie tylko z doręczeniami elektronicznymi, bo również KSeF tutaj nam się pojawi, wiele, wiele rozwiązań informatycznych, więc tutaj oczywiście to na razie jest roboczy tytuł cyfrowy księgowy, ale przede wszystkim moment wystawienia dowodu doręczenia z perspektywy Was, jeżeli jesteście pracownikami podmiotów publicznych, tutaj było inaczej, bo dowodem doręczenia w rozumieniu ustawy w przypadku urzędu było to, że ja jako podmiot niepubliczny, osoba fizyczna, wysyłałem wam i wystarczyło, że się zalogowaliście do skrzynki. Innymi słowy mówiąc, jeżeli byliście zalogowani do skrzynki doręczeń elektronicznych, to samo wysłanie wami, mówiąc kolokwialnie, otrzymanie takiej wiadomości był wystawiany dowód doręczenia. Oczekiwana zmiana również, żeby były jakieś powiadomienia, nie tyle, które byłyby już możliwe i one były, bo przecież wpisywało się adres, który umożliwiał powiadomienie, to również mObywatel, czyli ten, który miał udostępnioną skrzynkę, ale również obywatel, osoba fizyczna, która no oczywiście nie była zobowiązana do zakładania adresu doręczeń elektronicznych, ale go zakładała, więc tutaj rozwiązanie również należy ocenić in plus. Natomiast ta ostatnia kropka, czyli będzie możliwe podpisywanie wiadomości za pomocą profilu zaufanego. Tutaj, szanowni państwo, również była taka dyskusja, również na naszej grupie e-doręczenia, nowe obowiązki podmiotów publicznych i niepublicznych. Czyli tutaj ten element, gdzie jeżeli nie miałem jakiejś bardzo skomplikowanej wiadomości i niekoniecznie chciałem ją załączać, to w zasadzie w odróżnieniu od ePUAP-u a doręczeń elektronicznych było po prostu inaczej, czyli ta osoba, która wysyłała poprzez adres doręczeń elektronicznych, po prostu nie musiała podpisywać. A co wiemy doskonale z KPA, chociażby zasady pisemności artykuł 14, no wymagało użycia kwalifikowanego podpisu albo zrównanym z podpisem kwalifikowanym narzędzia autoryzującego, czy przede wszystkim mechanizmu autoryzacji takiej wiadomości. Więc Sądzę, że te 10 miesięcy jest właśnie po to, żeby te wszystkie rozwiązania wdrożyć. No i najważniejsze, szanowni państwo, no to przede wszystkim to, że mamy pewną datę. Ta pewna data to oczywiście 1 października 2024, jeżeli idzie o moment i datę wejścia w życie. Także dzisiaj bardzo szybka forma. To chyba już jest tak, że powiedzmy te wszystkie takie zmiany, okazuje się, że jestem w dość nieformalnym stroju, ale tutaj, szanowni państwo, wydaje się, że gdzieś tam być może jesteście na urlopie, być może pierwszy dzień po świętach w pracy, w którymś momencie dotrze do was ta informacja, to też w celu uspokojenia trochę, no bo tutaj też wiedzieliśmy z ustawy, że być może byłby to pierwszy kwartał, ale przynajmniej dzisiaj nie będzie to pierwszy kwartał, a trzeci kwartał, jeżeli idzie o termin wejścia. Ja wam serdecznie dziękuję, już wam więcej czasu nie zabieram. Do usłyszenia i do zobaczenia.